Witam Państwa serdecznie i zapraszam na recenzję książki zatytułowanej I nie było już nikogo autorstwa Agathy Christie. Dziesięć zupełnie obcych sobie osób zostaje zaproszonych na wyspę żołnierzyków, na odosobnioną wyspę przez tajemniczego gospodarza. Z czasem do-, okazuje się, że każda z nich ma coś na sumieniu, mniejszą bądź większą zbrodnię, a tajemniczy, ów tajemniczy gospodarz postanowił wymierzyć im sprawiedliwość na własną rękę. Owe osoby zaczynają ginąć po kolei, zgodnie z rymowan- dziecięcą rymowanką, która znajduje się w pokoju każdego z nich. Kto jest mordercą, czy to jeden z nich, czy może osoba zupełnie z zewnątrz, tego oczywiście nie zamierzam Państwu zdradzić. Co mogę powiedzieć o tej, o tej książce, to z pewnością to, że nie można tutaj narzekać na nudę i napięcie jest utrzymywane przez praktycznie calutką lekturę. Klimat jest bardzo mroczny, a suspens wręcz wylewa się z każdej strony. Jeśli szukają Państwo mrocznego, trzymającego w napięciu kryminału, jest to klasyka i pozycja obowiązkowa. Polecam serdecznie.